Elo, to ja, gothicproxd. W tym filmiku poeksperymentujemy trochę z efektami. Moim testerem i również ochroniarzem będzie Textors. Proszę, Textors. Textors, może zanim zaczniemy, usuń tę babę z tego planu. Aha. Już to robię. Taka jakaś dziwka. Hektor zajebił.
A środek miasta tam gdzie jest centrum, gdzie jest przy samochodzie pomalowane, to jest
Zrobiłem. Dobra. Zaczynamy eksperymenty. Pierwszy eksperyment to będzie, weźmiemy miecz zakonu. Wpiszemy sobie efekt, edit focus, efekt, spell, podkreślenie bolt. Tak sobie zrobimy, jeszcze piszemy damage type równe 99 zrobimy. Dobra. I sprawdzimy, co się stało. Dobra. Podchodzimy do Textorsa. Czekajcie. To jest potrzebnego i bez ruchu. On będzie ochroniarzem. Weźmiemy item Hoshiego. Przebierzemy go. Pierwszy lepszy pancerz. Dobra, możemy testować. Ale czadowo, nie? Promiacz. Dobra. Wstawaj item Hoshi. Textors. Pilnuj miecza. Okej. Dobra. Następna broń. Weźmiemy tą. I następny eksperyment. Edit Focus. Piszemy bez efektu damage type. Damage type zrobimy i teraz zrobimy 120. Teraz nie mam pojęcia bladego, co się stanie z mieczem, ale sprawdźmy. Uuu, ciekawe. Textors, nie daj go. Mała przerwa.
To Kasia mówiła, Że byli w kinie, że gorszego filmu nie widzieli.
No patrzcie. Ale jazda, nie? Dobra. Tekstur, pilnuj tego miecza. Następny wynik w kolejce będzie błogosławione ostrze magiczne. Dobra. Edit focus. Damage type. I piszemy 200. Ja na serio nie wiem, co wpisuję. Jeśli wam się to przyda w filmach, to piszcie do mnie, nie? Chciałbym i jak będziecie kończyli, to zróbcie, że to moje efekty. A to jest efekt dziwny. Dobra. Tekstur, pilnuj miecza. W następnej kolejce jest dobry miecz magiczny. Prawdziwy. Piszemy edit focus i wpisujemy damage type. Zrobimy 900. Jakby coś się stało i tym Hoshi, to nie ponoszę kosztów za twoje leczenie. Nie mam pojęcia, co się dzieje. No, zmianę zrobimy. Piszemy edit focus. Damage type. Piszemy 200 2460. No nic. Kurna, zaraz mnie szlak trafi. Jeszcze raz. Edit focus, damage type. Dobra. Zrobimy jakieś 87. Z tym musi coś być, bo to jest w normie jeszcze. 87 to nic nie robi. Cóż, odłożymy to. Teraz wyjdzie topór bojowy. <clears throat> Edit focus, damage type. Dobra, i wpiszemy. Co by tu wpisać?
Mojego!
Dobra. Wpisujemy 32.
Ale woda gdzieś ten, nie? Ale pomnik mogło podleć, nie? Bo woda leci przecież. Cmentarz jest z góry na dół, idziesz
Posłuchajcie, coś z tym Hoshim jest nie tak. Tekstor, ty przyjmij cios. Też nic. Dobra. Czyli mam, podsumując, mamy dwa spalone i dwa gotowe. No cóż. Co wam tu jeszcze pokazać? Pokażę wam jeszcze tylko Superkopa.
Robiła całą noc.
Zrobiła, więc pieniądze.
Hoshi. Piszemy Edit Focus. Edit Ability, znaczy damage. Wybieramy dwa równe.
Proszę bardzo, możesz się
Tyle jakoś. Dobra.
Można laleczkę.
Sorry, coś źle wpisałem.
W nocy podczas ulewy woda wylewała tam się <laughs> stacyjną PZL.
Tak, ej, tu stoją jak naprzeciwko metrologu. To stoją chyba 5 tablic pourwanych i postawione są przy drzewie na krawężniku.
A to poszedł mamy to jedno
Dobra, coś nie wyszło. Zepchnę go. No tam poszło w kit. Już mam go gdzieś. Nie wiem, co wam jeszcze pokazać.
Co?
To by było na tyle.
Tu naprzeciwko metrologu.
Dobra, tekstur się ulotnił, to już nie wiem czemu. Jeśli użyjecie któregoś z tych efektów w jakimś filmie, to powiedzcie, że to dzieło gothicproxd. Bo ja oglądam czasem film, jak znajdę mój efekt, to się zapytam, skąd go wziął. I zalogujcie się na mojej stronie, którą podam w opisie. Można też i podam też link do strony, z której możecie pobrać moda. Mody różne. Ja mam bardzo dużo modów. W poprzednim filmie pokazałem je. Dobra. Dziękuję za oglądanie. Proszę o suby, komentarze i inne rzeczy.